I sypiemy piasek tam, gdzie woda spływa do stawu. Piasek, kamienie. Może wszędzie tego piasku nasypię. Dobra, osad z piasku. Taka pianka jeszcze została. Zaraz wypłuczę. Widać też osad w wodzie od piasku, który tam wsypywałem, gdzie jest spiętrzenie wody. I co? Piętrzymy w ogóle całą wodę w stawie teraz. Deseczka i lecimy. Jest to prototyp. Za długa. Dobra, skróciłem ją. I piętrzymy. Były siane kępki traw wsadzane. No i dzisiaj pozbieramy trochę nasion. Zobaczymy, może coś wyrośnie. Pierwszy raz to robię. Sporo mi też spada, więc miejmy nadzieję, że się rozsieją w tym miejscu. To jest chyba to samo. Dobra, gdzieś to posiejemy wokół stawu. Grube, fajne kępy traw. Wzmocnią na pewno brzeg stawu. Dobra, starczy. Na pewno coś z tego wyjdzie. Dobra, postaram się, żeby to w miarę równo było. Kąt prosty. sto trzynaście centymetrów i trzy takie sztuki bym potrzebował. Działamy, bo nigdy tego stawu nie skończę. Wyciągamy stare dechy. To powinna być szybka akcja.
No teraz ryby mają możliwość ucieczki, ale miejmy nadzieję, że nic się nie stanie. Wodery na dupie. No ale wodery nic nie dadzą. Muszę na desce stanąć. Przybrało. Miałem tutaj przeciek niestety.
Dobra, odpływ zablokowany. Czekamy. Aż, aż, aż co? Aż woda się podniesie. Na razie jest tyle. Będzie jeszcze więcej. No i po relaksie wracamy do roboty. Jest! Spiętrzony w końcu. Wyraźnie większy. I co? Nie wiem, czy jeszcze go będę podnosić. Na pewno podniosę moje źródełko, bo już nie działa. Za wysoki poziom wody i nie natlenia tak, jakbym chciał. Fajnie, fajnie i o wiele głębiej teraz to się wydaje naprawdę, że, że jest tej wody, nie? Tak jest zrobiony odpływ, deska poziomująca staw. Dołożyłbym jeszcze jedną deskę. Automatycznie poziom wody by wzrósł, no ale zostawmy tak. Nie chciałbym, żeby te świerki poleciały, chociaż od tutaj ten już wyraźnie, wyraźnie się podda-, poddał, ale to, to o wiele, wiele wcześniej w wodzie, także jakbym zwiększył poziom wody, że na przykład tutaj by dochodziło, no to mogłyby te drzewa się złożyć do środka wszystkie, a po to je zostawiłem, żeby rosły, nie? Resztki zielska, jakieś paproszki. Będzie się to zbierać na kamieniach. Zrobię tutaj jeszcze tak jakby mostek, tylko że z otwieraną klapą, żeby ten brud można było wyciągać. Osad ze stawu zostaje na kamieniach. O tak, tak się szykuje deseczki na pomost.